Karta na dziś to... Wow! Dziesiątka mieczy. Mamy dzisiaj trzeci dzień lipca, jest to czwartek. Proszę Państwa, to jest karta, która pokazuje nam się wtedy, kiedy wydaje nam się, że wszystko idzie nie tak. Być może pewne rzeczy będą szły nie po Państwa myśli. Być może pewne rzeczy będą dla Państwa nawet dolegliwe, ale przede wszystkim wibracja dnia tej karty pokazuje, że mogą Państwo w pewnym sensie być autorami różnego rodzaju niezbyt fortunnych wydarzeń. Tak bym powiedziała, puentując znaczenie tej karty właśnie łącznie z dzisiejszą datą. Proszę na siebie dzisiaj szczególnie uważać. Nie musi się nic złego stać, jeśli będą Państwo pamiętali o ostrożności, takiej zwyczajnej i na co dzień. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.